Dopiero po czasie zrozumiałam, że mój starszy brat Marek próbował zrobić mi krzywdę, kiedy zaczął przypadkowo wytrącać mi tabletki z glukozą z rąk za każdym razem, gdy miałam epizod niskiego poziomu cukru we krwi. Byłam jednak zbyt ufna, zbyt naiwna, by uwierzyć, że moja własna krew i kość mogłaby systematycznie próbować mnie skrzywdzić dla pieniędzy, o których istnieniu nawet nie wiedziałam. Zaczęło się niewinnie, jak większość złych rzeczy. Mam siedemnaście lat i od ósmego roku życia choruję na cukrzycę typu pierwszego. Moja codzienna rutyna kręci się wokół sprawdzania poziomu cukru we krwi, liczenia węglowodanów i wstrzykiwania insuliny cztery razy dziennie. Nie jest to nic ekscytującego, ale utrzymuje mnie przy życiu. Marek, który ma dwadzieścia jeden lat i mimo ukończenia studiów wciąż mieszka w domu, zawsze traktował moją cukrzycę jak osobistą niedogodność. Musisz to robić przy stole? Narzekał, gdy sprawdzałam cukier przed jedzeniem. To obrzydliwe. Muszę sprawdzać przed każdym posiłkiem. Tłumaczyłam po raz setny. To nie jest opcjonalne. Wszystko zawsze kręci się wokół Ewy i jej specjalnych potrzeb, mruczał, przewracając oczami. Niech Bóg broni, żebyśmy spróbowali zjeść normalny, rodzinny obiad. Rodzice mówili mu, żeby był bardziej wyrozumiały, ale nigdy tak naprawdę mu się nie postawili. Marek zawsze był złotym dzieckiem, gwiazdą sportu w liceum, z pełnym stypendium na studia, o czarującej osobowości, która sprawiała, że wszyscy go kochali. Ja byłam tylko tym chorym dzieckiem, które potrzebowało ciągłej opieki medycznej i co roku kosztowało rodzinę tysiące złotych w rachunkach za leczenie. Pierwszy incydent wydarzył się trzy miesiące temu. Miałam ciężki epizod hipoglikemii. Trzęsły mi się ręce, pociłam się i czułam, że zaraz zemdleję. Sięgnęłam po tabletki z glukozą, które zawsze trzymałam w tym samym miejscu na blacie kuchennym, ale pojemnik był pusty. Marek, widziałeś moje tabletki z glukozą? Zawołałam, a w moim głosie narastała panika. Kiedy poziom cukru we krwi spada poniżej siedemdziesięciu, masz może dziesięć minut, zanim stracisz przytomność lub gorzej. Skąd mam wiedzieć, gdzie są twoje cukierki dla diabetyków? Odkrzyknął z salonu, nawet nie odrywając wzroku od swojej gry wideo. Gorączkowo przeszukiwałam szafki i szuflady, a wzrok zaczynał mi się zamazywać. W końcu znalazłam na wpół pusty pojemnik z tabletkami z tyłu spiżarni, za pudełkami z płatkami. Przeżułam cztery tabletki i usiadłam na podłodze w kuchni, czekając, aż poziom cukru we krwi wróci do normy. Dlaczego moje tabletki z glukozą były w spiżarni? Zapytałam później Marka. Wzruszył ramionami. Mama pewnie je przeniosła, kiedy sprzątała. Jesteś taka przewrażliwiona na punkcie wszystkiego. Ale moja mama zarzekała się, że ich nie dotykała. A ja doskonale pamiętałam, że poprzedniej nocy postawiłam na blacie pełny pojemnik. Drugi incydent miał miejsce dwa tygodnie później. Byłam w szkole, kiedy poczułam znajome objawy nadchodzącego niskiego poziomu cukru. Sięgnęłam do plecaka po moje awaryjne tabletki z glukozą, ale pojemnika nie było. Przeszukałam każdą kieszeń, każdą przegródkę, ale zniknął. Musiałam iść do gabinetu pielęgniarki, gdzie dali mi sok pomarańczowy i zadzwonili po rodziców. Mama odebrała mnie wcześniej, zmartwiona i zdenerwowana. Nie rozumiem, jak twoje tabletki z glukozą mogły tak po prostu zniknąć, powiedziała, gdy jechałyśmy do domu. Zawsze tak bardzo uważasz, żeby je przy sobie mieć. Kiedy wróciłyśmy do domu, znalazłam pojemnik stojący na komodzie w mojej sypialni, dokładnie tam, gdzie nigdy bym go nie zostawiła. Kiedy skonfrontowałam się z Markiem, zachowywał się, jakbym była szalona. Dlaczego miałbym dotykać twoich obrzydliwych przyborów dla diabetyków? Powiedział. Może masz problemy z pamięcią od tych wszystkich wahań cukru. Ten komentarz zabolał, ponieważ było to coś, o co sama się martwiłam. Częste, wysokie i niskie poziomy cukru mogą wpływać na funkcje poznawcze, a ostatnio miałam więcej epizodów niż zwykle. Trzeci incydent sprawił, że zaczęłam nabierać podejrzeń. Przygotowywałam zastrzyk insuliny na kolację, kiedy zauważyłam coś dziwnego. Insulina w fiolce wyglądała inaczej. Była rzadsza, bardziej wodnista niż zwykle. Insulina powinna być klarowna, ale ta wyglądała na niemal rozcieńczoną. Wspomniałam o tym rodzicom, ale zignorowali moje obawy. Insulina może wyglądać różnie w zależności od temperatury i tego, jak długo była przechowywana, powiedział tata. Przesadzasz. Ale ja wcale nie przesadzałam. Przez kilka następnych dni zauważyłam, że moje poziomy cukru we krwi były wyższe niż normalnie, mimo że przyjmowałam swoje zwykłe dawki insuliny. To było tak, jakby lek nie działał tak skutecznie, jak powinien. Zaczęłam baczniej przyglądać się moim zapasom. Zaznaczałam poziomy w fiolkach z insuliną długopisem, notując dokładnie, ile powinno zostać po każdym zastrzyku. W ciągu tygodnia miałam dowód, że ktoś majstrował przy moim leku. Poziomy insuliny spadały szybciej niż powinny, ale nie w sposób sugerujący, że zużywałam jej więcej. Wyglądało na to, że ktoś usuwał insulinę z fiolek i zastępował ją czymś innym, prawdopodobnie roztworem soli fizjologicznej lub wodą. Zrobiłam test. Napełniłam nową fiolkę insuliny i zaznaczyłam dokładny poziom, a następnie ukryłam ją w swoim pokoju i do zastrzyków używałam innej fiolki. Następnego dnia ukryta fiolka została naruszona. Ktoś usunął około jednej czwartej insuliny i zastąpił ją przezroczystym płynem. W naszym domu była tylko jedna osoba, która miałaby dostęp do mojego pokoju i moich przyborów medycznych. Marek. Potrzebowałam jednak więcej dowodów, zanim mogłam go oskarżyć. Rozcieńczanie czyjejś insuliny to nie tylko okrucieństwo. To próba wyrządzenia ciężkiej krzywdy. Bez odpowiedniej insuliny diabetyk typu pierwszego zapadnie na kwasicę ketonową, która w ciągu kilku dni może prowadzić do śpiączki i poważnych konsekwencji zdrowotnych. Postanowiłam założyć ukrytą kamerę w moim pokoju. Użyłam starego telefonu z aplikacją do nagrywania, która mogła działać godzinami i ukryłam go za kilkoma książkami na półce, ustawiając go tak, by uchwycić każdego, kto wejdzie do mojego pokoju. Nagranie, które zarejestrowałam, zmroziło mi krew w żyłach. Marek wchodził do mojego pokoju każdego ranka, gdy wychodziłam do szkoły. Podchodził prosto do moich przyborów medycznych, wyciągał insulinę z moich fiolek za pomocą strzykawki i zastępował ją roztworem soli fizjologicznej z butelki, którą trzymał ukrytą w kieszeni kurtki. Był metodyczny. Zawsze zabierał tylko tyle, by osłabić działanie leku, nie czyniąc go całkowicie nieskutecznym. Ale to nie było najgorsze. Najgorsze było patrzeć, jak odlicza moje tabletki z glukozą i wyrzuca połowę do kosza, a następnie potrząsa pojemnikiem, aby pozostałe tabletki się przemieszały i nie wyglądało na to, że jest pusty. Systematycznie pozbawiał mnie mojego leczenia ratunkowego na wypadek epizodów niskiego poziomu cukru. Przyłapałam go również na przeszukiwaniu mojego plecaka i wyjmowaniu tabletek z glukozą z moich zapasów awaryjnych. Brał tylko tyle, by w razie ciężkiego epizodu hipoglikemii w szkole nie miałabym wystarczającej liczby tabletek, by skutecznie sobie pomóc. Marek nie był tylko wredny, ani nie próbował mi utrudniać życia. On celowo sabotował moje leczenie cukrzycy w sposób, który mógł mnie doprowadzić do tragedii. Ale dlaczego? Co mógłby zyskać na mojej krzywdzie? Odpowiedź nadeszła, gdy podsłuchałam jego rozmowę telefoniczną z kimś późno w nocy. Wstałam, żeby skorzystać z łazienki, kiedy usłyszałam, jak rozmawia w swoim pokoju. Jego głos był cichy i natarczywy. Fundusz powierniczy nie zostanie uruchomiony, dopóki nie skończy osiemnastu lat, albo jeśli coś jej się stanie wcześniej, mówił. Jeśli odejdzie z powodu komplikacji cukrzycowych, wszystko przechodzi na mnie jako na ocalałe dziecko. Moje serce zamarło. Fundusz powierniczy? Jaki fundusz powierniczy? Wiem, że to trwa dłużej niż się spodziewano, kontynuował Marek. Ale nie mogę tego zrobić zbyt oczywistym. To musi wyglądać na naturalne komplikacje związane z jej cukrzycą. Rozcieńczanie insuliny działa. Jej poziomy cukru stają się coraz bardziej niestabilne, a bez wystarczającej ilości tabletek z glukozą będzie miała ciężki spadek cukru, z którego nie będzie w stanie się wydostać. Przycisnęłam się do ściany, starając się usłyszeć więcej. Polisa ubezpieczeniowa na życie jest oddzielna od funduszu powierniczego, powiedział. Między nimi mówimy o prawie dwóch milionach złotych. Tak, wiem, że to dużo pieniędzy. Dlatego musimy być cierpliwi i zrobić to dobrze. Pełzłam z powrotem do swojego pokoju, a mój umysł wirował. Marek próbował zrobić mi krzywdę dla pieniędzy, o których nawet nie wiedziałam, że istnieją. I najwyraźniej nie działał sam. Następnego ranka udawałam, że wszystko jest w porządku, próbując wymyślić, co robić. Nie mogłam iść do rodziców. Nigdy by nie uwierzyli, że ich złote dziecko próbuje skrzywdzić swoją siostrę dla pieniędzy z dziedzictwa. Potrzebowałam więcej dowodów i musiałam się chronić. Zaczęłam nosić zapasowe tabletki z glukozą, które chowałam w różnych kieszeniach i przegródkach, w miejscach, których Marek by nie pomyślał szukać. Zaczęłam też używać insuliny z fiolek, które trzymałam ukryte poza domem. Namówiłam moją przyjaciółkę Zosię, żeby pozwoliła mi przechowywać trochę zapasów w jej szafce w szkole.
Ale wiedziałam, że tylko kupuję sobie czas. Marek stawał się coraz bardziej agresywny w swoim sabotażu i było tylko kwestią czasu, zanim uda mu się stworzyć sytuację medyczną, z której nie będę w stanie się wyratować. Postanowiłam zbadać ten tajemniczy fundusz powierniczy. Przeszukałam dokumenty moich rodziców, gdy nie było ich w domu, i znalazłam dokumenty, które wszystko wyjaśniły. Moja babcia ze strony mamy, która zmarła, gdy miałam pięć lat, zostawiła znaczny fundusz powierniczy dla swoich wnuków. Pieniądze miały być podzielone porówno między Marka a mnie, gdy skończymy osiemnaście lat. Jednakże istniał zapis, który stanowił, że jeśli jedno z wnucząt umrze przed osiągnięciem osiemnastego roku życia, jego udział przejdzie na ocalałe wnucze. Marek mógł odziedziczyć prawie dwa miliony złotych, jeśli umarłabym przed moimi osiemnastymi urodzinami, które były za cztery miesiące. Ale to nie wszystko. Moi rodzice wykupili dla mnie polisę ubezpieczeniową na życie, gdy zdiagnozowano u mnie cukrzycę, rzekomo w celu pokrycia kosztów leczenia i zapewnienia bytu rodzinie, gdyby coś mi się stało. Polisa była warta kolejny milion złotych, a Marek był wpisany jako główny beneficjent. Moja własna rodzina w zasadzie wyznaczyła nagrodę w wysokości trzech milionów złotych za moją głowę, a Marek próbował ją odebrać. Znalazłam również dowody na to, że Marek szukał informacji o komplikacjach cukrzycowych w internecie. Jego historia przeglądarki była pełna wyszukiwań takich jak kwasica ketonowa, ciężka hipoglikemia, przedawkowanie insuliny i jak długo diabetyk może przetrwać bez insuliny. Planował to od miesięcy, może nawet lat. Wiedziałam, że muszę działać szybko. Moje osiemnaste urodziny były za cztery miesiące, ale Marek stawał się niecierpliwy. Rozmowa telefoniczna, którą podsłuchałam, sugerowała, że ktoś naciskał na niego, aby przyspieszył harmonogram. Postanowiłam zebrać jak najwięcej dowodów, a potem pójść na policję. Ale najpierw musiałam dowiedzieć się, z kim Marek współpracował. Ponownie ustawiłam ukrytą kamerę, tym razem pozycjonując ją tak, aby uchwycić każdego, kto przyjdzie do naszego domu. W ciągu tygodnia miałam odpowiedź. Doktor Ryszard Stawicki, mój endokrynolog, przyszedł do naszego domu w sobotnie popołudnie, gdy moich rodziców nie było. Spotkał się z Markiem w salonie, a ich rozmowa została wyraźnie zarejestrowana przez moją ukrytą kamerę. Rozcieńczanie insuliny działa, ale to trwa zbyt długo, powiedział doktor Stawicki. Jej poziomy hemoglobiny glikowanej rosną, co jest dobre, ale potrzebujemy bardziej dramatycznego zdarzenia, aby to wyglądało naturalnie. Co pan sugeruje? Zapytał Marek. Musimy stworzyć ciężki epizod hipoglikemii, z którego nie będzie w stanie się wydostać. Jeśli nie będzie miała dostępu do tabletek z glukozą lub glukagonu, straci przytomność i potencjalnie zapadnie w śpiączkę. Zanim ktoś ją znajdzie, może być za późno. Krew zmroziła mi się w żyłach. Mój własny lekarz pomagał mojemu bratu planować moją krzywdę. Jak się upewnimy, że nie będzie miała dostępu do leczenia? Zapytał Marek. Dobrze, Sobo. Ja radziłeś z usuwaniem jej tabletek z glukozą, ale musimy pójść dalej. Następnym razem, gdy będzie miała epizod niskiego poziomu cukru, upewnij się, że wszystkie jej zapasy awaryjne zniknęły. I jeśli to możliwe, opóźnij wezwanie pomocy. Im dłużej pozostanie bez leczenia, tym większe prawdopodobieństwo, że dozna trwałego uszkodzenia mózgu lub poniesie śmierć. Doktor Stawicki wyciągnął fiolkę z przezroczystym płynem. To jest skoncentrowana insulina. Jeśli wstrzykniemy to do jednej z jej zwykłych fiolek z insuliną, spowoduje to ogromne przedawkowanie następnym razem, gdy przyjmie swoją normalną dawkę. Jej poziom cukru we krwi spadnie tak szybko i tak nisko, że nie będzie miała czasu na leczenie. Czy sekcja zwłok nie wykaże przedawkowania? Zapytał Marek. Nie, jeśli będziemy ostrożni z czasem i dawką. Będzie wyglądać, jakby źle obliczyła dawkę insuliny, co czasami zdarza się diabetykom. Skoncentrowana insulina zostanie szybko zmetabolizowana, więc nie będzie oczywistych dowodów manipulacji. Planowali pozbyć się mnie w ciągu najbliższych kilku dni. Musiałam działać natychmiast. Tej nocy skopiowałam wszystkie dowody wideo na wiele pendrive'ów i przesłałam je na bezpieczne konto w chmurze. Napisałam również szczegółowy list wyjaśniający wszystko, co odkryłam, w tym fundusz powierniczy, polisę ubezpieczeniową na życie i systematyczny sabotaż mojego leczenia cukrzycy. Następnego ranka powiedziałam rodzicom, że źle się czuję i zostałam w domu ze szkoły. Jak tylko wyszli do pracy, zadzwoniłam na policję. Detektyw Maria Sadowska przyjechała do naszego domu w ciągu godziny. Była to kobieta w średnim wieku o życzliwych oczach i rzeczowym podejściu. Pokazałam jej wszystkie dowody, które zebrałam. Filmy, dokumenty, naruszone fiolki z insuliną. To bardzo poważna sprawa, powiedziała po przejrzeniu wszystkiego. Jeśli to, co mi pokazujesz, jest prawdziwe, twój brat i twój lekarz spiskują, by wyrządzić ci krzywdę. Wiem, że to brzmi niewiarygodnie.
Powiedziałam, ale mam na wszystko dowody. Detektyw Sadowska wezwała wsparcie i nakaz przeszukania naszego domu. W ciągu kilku godzin nasz dom roił się od policjantów i śledczych kryminalistycznych. Znaleźli zapas roztworu soli fizjologicznej i strzykawek Marka ukryty w jego szafie. Odkryli fiolkę ze skoncentrowaną insuliną doktora Stawickiego w garażu wraz ze szczegółowymi notatkami na temat objawów przedawkowania insuliny i harmonogramu. Najbardziej obciążające ze wszystkiego było znalezienie laptopa Marka, który zawierał miesiące badań nad komplikacjami cukrzycowymi i korespondencję z doktorem Stawickim na temat najlepszych sposobów spowodowania fatalnego epizodu hipoglikemii. Marek został aresztowany tego popołudnia, gdy wrócił do domu ze swojej pracy dorywczej. Doktor Stawicki został aresztowany w swoim gabinecie lekarskim. Obaj zostali oskarżeni o spisek i próbę ciężkiego uszkodzenia ciała. Moi rodzice byli zdruzgotani, gdy poznali prawdę. Nie mieli pojęcia o zapisie w funduszu powierniczym, ani o planie Marka, by mnie skrzywdzić. Ufali doktorowi Stawickiemu bezgranicznie i nigdy nie podejrzewali, że mógłby skrzywdzić jednego ze swoich pacjentów. Powinniśmy byli zauważyć znaki, płakała moja matka. Te wszystkie razy, gdy ginęły twoje zapasy, sposób, w jaki twoje cukry się pogarsza, mimo przestrzegania planu leczenia. Powinniśmy byli wiedzieć, że coś jest nie tak. Ale jak mogli wiedzieć? Marek zadbał o to, by wszystko wyglądało jak normalne komplikacje cukrzycowe, a doktor Stawicki krył go, dostosowując mój plan leczenia w sposób, który sprawiał, że mój stan wydawał się naturalnie pogarszać. Proces stał się głośny w całym kraju. Prokuratura przedstawiła przytłaczające dowody spisku, w tym nagrania wideo, które zarejestrowałam, i dowody fizyczne znalezione w naszym domu. Obrońca Marka próbował argumentować, że był to tylko młody człowiek, który podjął kilka złych decyzji pod presją finansową, ale dowody wskazywały na miesiące premedytacji i starannego planowania. To nie była chwila słabości, to był wyrachowany plan. Obrona doktora Stawickiego była jeszcze słabsza. Jako profesjonalista medyczny miał obowiązek chronić swoich pacjentów, a nie pomagać członkom ich rodzin w ich krzywdzeniu. Rada lekarska już cofnęła mu licencję, a on stanął w obliczu dodatkowych zarzutów o błąd w sztuce lekarskiej i oszustwo. Najbardziej mrożące krew w żyłach zeznania pochodziły od biegłego księgowego, który przeanalizował motyw finansowy. Między funduszem powierniczym a polisą ubezpieczeniową na życie Marek mógł zyskać prawie trzy miliony złotych na mojej śmierci. Żył ponad stan, zadłużając się na kartach kredytowych i pożyczkach studenckich i widział w moim dziedzictwie bilet do wolności finansowej. Podczas procesu ujawniono więcej szczegółów na temat tego, jak długo to trwało. Marek majstrował przy moich zapasach cukrzycowych od ponad roku, stopniowo nasilając swój sabotaż w miarę zbliżania się moich osiemnastych urodzin. Doktor Stawicki pomagał mu, dostosowując mój plan leczenia w subtelny sposób, który sprawiał, że mój stan wydawał się naturalnie pogarszać. Planowali również, aby moja śmierć wyglądała na wypadek lub naturalną komplikację. Gdybym zmarła z powodu ciężkiego epizodu hipoglikemii, zostałoby to przypisane nieprzewidywalnej naturze cukrzycy typu pierwszego. Nikt nie podejrzewałby nikogo innego. Ława przysięgłych obradowała niecałe sześć godzin, zanim wydała werdykty skazujące we wszystkich zarzutach. Marek został skazany na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności za próbę wyrządzenia ciężkiej krzywdy i spisek. Doktor Stawicki otrzymał podobny wyrok plus dodatkowy czas za błąd w sztuce lekarskiej i oszustwo. Ale prawdziwym zwycięstwem nie była i kara. Było to, że wciąż żyłam, aby zobaczyć sprawiedliwość. Doświadczenie to zmieniło wszystko w moim podejściu do leczenia cukrzycy. Teraz trzymam wiele zapasowych zestawów w różnych miejscach i nigdy nie polegam tylko na jednym źródle moich leków. Zmieniłam również endokrynologa na takiego, który nie ma żadnych powiązań z moją rodziną i który podejmuje dodatkowe środki ostrożności, aby zapewnić integralność mojego planu leczenia. Co najważniejsze, nauczyłam się ufać swoim instynktom. Kiedy czułam, że coś jest nie tak z moim leczeniem cukrzycy, to było nie tak. Kiedy moje zapasy wciąż ginęły, to nie był pech. Kiedy moje cukry stawały się bardziej niestabilne pomimo przestrzegania planu leczenia, to nie był naturalny postęp mojej choroby. Moje ciało próbowało mi powiedzieć, że ktoś mnie zatruwa, a ja prawie zignorowałam te znaki ostrzegawcze, ponieważ nie mogłam uwierzyć, że mój własny brat próbowałby mnie skrzywdzić. Sytuacja z funduszem powierniczym została rozwiązana po procesie. Ponieważ Marek został skazany za próbę pozbawienia mnie życia w celu uzyskania spadku, został prawnie pozbawiony prawa do otrzymania jakichkolwiek Odziedziczyłam pełną kwotę, gdy skończyłam osiemnaście lat, którą wykorzystałam na opłacenie studiów i założenie fundacji, która dostarcza zapasy dla diabetyków rodzinom, których na to nie stać. Wykorzystałam również część pieniędzy, aby zatrudnić prywatnego detektywa, który zbadał innych pacjentów doktora Stawickiego. Odkryliśmy, że nie byłam jego jedyną ofiarą. Był zamieszany w co najmniej trzy inne przypadki, w których pacjenci z cukrzycą zmarli w podejrzanych okolicznościach, zawsze z członkami rodziny, którzy mieli odnieść korzyści finansowe z ich śmierci. Te sprawy zostały ponownie otwarte, a doktor Stawicki stanął w obliczu dodatkowych zarzutów o doprowadzenie do śmierci. Ostatecznie przyznał się do winy, aby uniknąć kary najwyższej i otrzymał wielokrotne wyroki dożywocia. Naprawa moich relacji z rodzicami zajęła lata. Czuli się winni, że mnie nie chronili i że tak całkowicie zaufali Markowi i doktorowi Stawickiemu. Zmagali się również z faktem, że nieświadomie stworzyli finansową zachętę dla Marka, by mnie skrzywdzić, ustanawiając fundusz powierniczy i polisę ubezpieczeniową na życie w taki sposób. Przeszliśmy razem terapię rodzinną i powoli odbudowaliśmy nasze relacje oparte na uczciwości i komunikacji. Nauczyli się traktować poważnie moje obawy dotyczące leczenia cukrzycy, a ja nauczyłam się im wybaczać ich błędy. Marek czasami pisze do mnie listy z więzienia, twierdząc, że jest mu przykro i że nigdy tak naprawdę nie chciał mnie skrzywdzić. Ale ja znam prawdę. Spędził miesiące, starannie planując moją krzywdę, badając najlepsze sposoby, by zaszkodzić diabetykowi bez zostania złapanym. Jedyne, czego żałuję, to tego, że został złapany. Nie odpisuję. Mam teraz nowe życie, w którym nie muszę się martwić, że członkowie mojej własnej rodziny próbują mnie otruć. Studiuję na uniwersytecie, aby zostać edukatorką diabetologiczną i chcę pomagać innym ludziom bezpiecznie zarządzać ich chorobą. To doświadczenie nauczyło mnie, że zło może pochodzić od najbliższych ci osób. Nosząc twarz kogoś, kto powinien cię kochać i chronić. Marek przekonał wszystkich, w tym mnie przez długi czas, że był tylko typowym starszym bratem, którego denerwował stan zdrowia siostry. W rzeczywistości był wyrachowanym sprawcą, który postrzegał moją cukrzycę jako okazję do popełnienia idealnej zbrodni. Ale nauczyło mnie to również o znaczeniu walki o siebie, gdy coś wydaje się nie tak. Gdybym nie zaufała swoim instynktom i nie zbadała manipulacji przy moich zapasach, Marek odniósłby sukces w swoich zamiarach przed moimi osiemnastymi urodzinami. Teraz pomagam innym diabetykom rozpoznawać oznaki sabotażu medycznego i nadużyć. Jest to bardziej powszechne niż ludzie myślą. Członkowie rodziny, którzy postrzegają krewnego z cukrzycą jako ciężar lub źródło pieniędzy z ubezpieczenia, opiekunowie, którzy używają insuliny jako broni, profesjonaliści medyczni, którzy wykorzystują zaufanie swoich pacjentów. Złodziej insuliny w moim przypadku nie kradł tylko mojego leku, kradł moje życie, kropla po kropli, ale złapałam go, zanim zdążył dokończyć swoje dzieło, a teraz to on jest tym, którego życie zostało skradzione, zamknięte w celi więziennej, gdzie jego miejsce. Żyję, jestem zdrowa i wykorzystuję swoje doświadczenie, aby chronić innych ludzi przed rodzajem nadużyć medycznych, które przeżyłam. Marek myślał, że moja cukrzyca czyni mnie słabą i bezbronną, ale tak naprawdę uczyniła mnie wystarczająco silną, by walczyć o swoje życie, gdy to miało największe znaczenie. Pieniądze z funduszu powierniczego, dla których próbował mnie skrzywdzić, są teraz wykorzystywane do ratowania życia innych diabetyków. To rodzaj sprawiedliwości, której nie da się kupić za pieniądze. Przekształcenie jego chciwości w coś, co pomaga właśnie tym ludziom, których postrzegał jako cele. Każdego dnia, gdy budzę się i biorę insulinę, pamiętam, jak blisko byłam utraty wszystkiego. Ale pamiętam też, że byłam wystarczająco silna, aby się uratować, gdy nikt inny tego nie zrobił. A to lekcja warta więcej niż jakiekolwiek dziedzictwo.